W dzisiejszym odcinku będziemy oglądali TikToki, od których, uwaga, rozbolą nas mózgi. A to dlatego, że trochę ciężej niż zwykle będzie nam je zrozumieć.
Dlatego jeżeli w dzisiejszym odcinku zrozumiecie chociaż jednego TikToka, zostawcie łapkę w górę.
I oczywiście suba na tym kanale, bo tylko ludzie z dwieście I Q subują kanał, żeby dostawać powiadomienia i nie przegapić żadnego odcinka. Zaczynajmy. No to lecimy. Co my tu... To jest narysowane?
O matko.
Nie, niemożliwe, żeby to było narysowane. No przecież wystaje poza... Co?
Ale przecież on przed chwilą ten ołówek...
To jest pla... Co? Nie rozumiem.
Ja chciałabym wiedzieć, jak to jest zrobione.
Czy... Nie wiem.
No patrz, normalnie jakby ten ołówek pod podchodził. A później nagle wszystko się spłaszcza i teraz znowu jest...
Tak, a teraz? I wydłuża! I wydłuża! Jak? Przecież to jest kwadracik!
Ale ktoś ma talent.
Oszustwo, to jest Photoshop na sto procent.
Chyba tak.
Nie wiem. Okej. <gasps> Co? Jest taka statuetka na świecie?
Nie wiem, ale jak jest, to jedziemy ją zobaczyć.
Ej, wygooglujcie to. Wygooglujcie to, bo ja chcę wiedzieć i napiszcie w komentarzu, czy ona istnieje.
Ona się nie kończy.
Wygląda, jakby istniała, ale wygląda, jakby była do nieba. Weź mnie podsadź do nieba, weź mnie podsadź do nieba, weź mnie podsadź do nieba. <laughs> Tylko nie na golasa, ludzie drodzy. Idziemy dalej.
The size of the reflection you see of yourself on a mirror never changes size no matter what you do.
Okej. Narysował jakiś obwód telefonu, tak?
Watch. Right now, you
No.
No i przykłada z bliska.
fit perfectly inside that rectangle.
No i pasuje.
But if you come closer, you continue to always just that rectangle.
Okej. Przykłada jeszcze bliżej. Też pasuje.
And if you move really far
No.
Dobra. Nie gadaj, że jak odejdzie mega daleko, to też będzie pasowało.
away, like if you come all the way back here, guess what? You still just fit in that area.
Co?
Oh, and guess what?
Co się dzieje?
The size of the image
Przecież
Jak się oddalisz, to wiadomo, że
that you see of yourself on the surface of a mirror
jest
rozmiar...
is
mniejsze.
Tak.
always just,
Trzeba to sprawdzić.
Ale to się odbija w lustrze.
no matter where you stand, half of your
No ale my też się odbijamy. Jak jesteśmy
Czekaj.
actual size.
dalej, to jesteśmy mniejsi.
Now this happens because the image that you see of yourself in a mirror
No właśnie, jak podchodzimy. Nie wiem. Weźcie mi powiedzcie.
Widzowie, pomóżcie.
Widzowie, pomóżcie. Jak to się dzieje? Ciekawe, nie?
No, musimy to sprawdzić po prostu.
Tak. Okej, typek se wchodzi po schodkach i, i naciska przycisk czerwony, obraca się na...
Okej.
I znowu są te same schodki. A to nie było trzysta sześćdziesiąt.
Pry... Spada, obkręcają się i on wchodzi z powrotem.
Co? One są tak narysowane, żeby z każdej... Co? To naprawdę nie na mój mózg. Już mnie trochę zaczyna boleć.
No, bez sensu troszkę. <laughs>
<laughs> No nie bez sensu, właśnie to jest dwieście I Q. Lecimy dalej. Co ona tu wyciągnęła? Pizzę.
No.
Przekroiła ją. No jakieś, wyciągnęła z niej kawałek, a ona dalej jest okrągła, tak? Już to gdzieś widziałam, jak były za małe pudełka, w sensie na TikToku właśnie, jak były za małe pudełka, a pizza urosła za dużo, to właśnie wycinali ze środka jeden kawałek, później cięli na normalne kawałki, ten kawałek sobie zjadali i wkładali to, co zostało.
Mhm. A, ja widziałam coś takiego z czekoladą.
Z czekoladą?
Z czekoladą też widziałam. No, że kostki tak jakoś cieli i później ta czekolada była w takim samym jakby rozmiarze, nie?
Tak! Tak!
Że można zjeść czekoladkę i mieć czekoladkę.
What if I told you I could take out one piece of this puzzle and it would still fit perfectly into this frame?
Jakaś ramka?
What if I told you I can take three pieces out of this puzzle and it would still fit perfectly into this frame?
No. Są różne kształty w niej. To jest chyba drewniane.
Pewnie jak coś przełoży, to będzie tak jak z tą pizzą albo czekoladą.
Well, like this video and I'll show you how it's done. Check this out. Notice the space. Now, if I flip these pieces out, put them back in without
Okej, wyciągnął.
Spróbuję ułożyć tak, żeby się wypełniło.
changing anything to the puzzle, boom, boom.
Okej.
I'm gonna take this, put that there.
I co? I teraz jest za dużo.
Uh, I think I do this,
I teraz się nie zmieści.
Ja już widzę, że jest za dużo części.
this, yes, perfect. That goes there, that goes there, and that goes there.
No i co teraz?
And as you can see, there are now three pieces left over,
No i co? Inne
Gdzie, gdzie, gdzie te
and this still
elementy, ale też
trzy
fits
pasuje.
klocki włożyć?
perfectly inside that frame.
Czemu on tego nie pokaże?
If you think you know how this is done,
Halo! Aha, dobra, pokazał tutaj na samym początku, jak to jest ułożone. Dlaczego? Czyli mniej znaczy więcej, czy więcej znaczy mniej, czy nie ma znaczenia?
No to jest dziwne.
<laughs>
Chyba nie ma znaczenia.
Mocne. Dobra, gościu będzie malował ściany, moje ulubione.
Równiusio.
Wow! Pędzlem tak? Umie? On tak umie pędzlem? O nie!
Dlaczego on to zrobił?
Nie rozumiem. Dla satysfakcji, bo nie, nie mógł się powstrzymać.
Chyba tak, ale to zniszczyło całego tego TikToka.
Tak, cały ten proces satysfakcji runął właśnie.
No.
Wow, znowu jakiś głupi rysu...
Ma nawet do tego drabinkę.
Czekaj, to leży, to leży. Te, ta naklejka leży na... To jest naklejka, ona leży. <laughs> Ona nie stoi.
No, leży. Raczej tak, taka karteczka raczej by nie stała.
Ale dalej nie wiem, jak to jest zrobione. Ktoś jest po prostu mistrzem iluzji, robiąc takie rzeczy.
Prawda, no.
Jestem mega ciekawa, jak to powstaje. Okej. Ketchup chcę zmazać.
No i mu się rozmywa.
Nie!
O nie!
E, typowy facet. O nie.
Jeszcze nas... O Jezu.
Nie.
Nie no, większy syf zrobił niż to warte wszystko.
Daj sobie spokój z tym sprzątaniem.
Jaka fala!
To jest tsunami? Nie, to iluzja. Jak iluzja?
Jakim cudem?
To jest jakaś fala ogromna.
I co oni tam stoją i ich nie zatapia?
Nie, nic się nie dzieje. To jest to jakby stało w miejscu, widzisz to?
Ale dlaczego tak?
Nie wiem. Nie rozumiem. Kto y, policzy, ile razy powiedziałam nie rozumiem w tym odcinku, <laughs> wygrywa serduszko pod komentarzem.
O.
Zobacz, i ta fala powinna wylać się na...
Ja nie wiem, o co chodzi. Im bardziej na to patrzę, tym bardziej nie rozumiem.
Ta fala powinna wylać się na piasek, a ona się nie wylewa na piasek, ona stoi w miejscu, jakby była jakaś niewidoczna ściana, która trzyma tą falę.
No właśnie.
Ciekawe.
Like a good order of
Co?
Frytki usmażone.
McDonald's fries?
Nie, to nie jest smażenie.
Mm, mm, mm.
To jest jakiś...
Everybody, this is what the water looks like right now.
Pralka?
Kibel?
E, pralka to jest.
Who doesn't like McDonald's fish fillet?
Filet fish tam rzuć.
Water right here that you see right now. I'm just
O
Nie marnuj tak
throwing fish fillets in there. You can see how thick it is.
fu!
jedzenia.
Fish fillets you have in there. How thick the water is. Who doesn't like a little twin star action?
To on tam jeszcze dolał wody po ogórkach i musztardy.
Who doesn't like a little K F C?
O Uuu.
Who doesn't like Taco Bell tacos? It's Taco
Ale po co?
Nie wiem.
Tuesday! Who doesn't like white shoes?
Czemu on tam wrzuca buty?
Who doesn't like a little Chick-fil-A sauce?
Dobra, tego to już nie rozumiem.
Who doesn't like a little pepper?
Sos ostry, jakieś tabasco, jakieś kukurydza,
Who doesn't like a little sweet corn? Who doesn't like a little hickory
Ja jestem ciekawa, co on z-,
pasta do zębów,
cream?
co on z tym później zrobi.
Who doesn't like a little goldfish? Yeah. Who doesn't like a little Crystal hot sauce?
goldfishki.
Who doesn't like a little tomato
Ile tego jeszcze?
Kaczki wrzucił gumowe.
ketchup? Who doesn't like a little honey mustard?
Marshmallow wrzucił.
Who doesn't like
I znowu
Pikle.
pickle?
ogórki.
Who doesn't like a good order of McDonald's fries?
Teraz to wypij.
No, bez sensu to było totalnie.
Mm, mm, mm.
Oho, to są moje ulubione, <laughs> czyli y, fake or cake. No to wygląda jak prawdziwa toaleta.
No.
No jakby się przyjrzeć, to nie.
Ja podziwiam właśnie takich ludzi, którzy potrafią to stworzyć.
No, trzeba mieć fach w ręku. Fajnie to wygląda.
I smacznie.
Tylko dla kogo taki tort w kształcie umywalki? Nie wiem.
Nie wiem, dla kogoś, kto spędza długo czasu w toalecie. <laughs>
Chyba tak. No do... O!
Ciasto.
Widzisz, jej paznokcie wyglądają jak kawałki czekolady w tym cieście.
A czy jej wpadł tam paznokieć jeden i ona teraz nie wie, gdzie on jest?
O! Tak!
O nie!
No to po... smacznego.
<laughs> Smacznego.
O, czemu one latają?
One się tak z-, e, z-, dokładnie.
Zbugowały. To jest błąd w Matrixie.
<laughs> Ale śmiesznie to wygląda.
No wpadnij tam! O co? Czy oni mu robią depilację woskiem?
O! Tak.
Dlaczego one go tak torturują?
Dlaczego, dlaczego tyle aż tego wosku tu jest?
Jest! Właśnie, za, zby, zdecydowanie zbyt gruba warstwa. On nie wiedział, na co się pisze pewnie. Nawet nie wiecie, jak to boli. Jak ktoś tego nie doświadczył, to nie jest w stanie sobie tego wyobrazić. To jest jakby ktoś ci odrywał skórę. Tego też nie wiecie jak.
<laughs>
No ale po prostu, tak to, do tego to można porównać.
Po prostu boli.
Apparently, if you drop an egg into a pan, it will crack perfectly.
Co on zrobi z tym jajkiem?
I, I don't know
Jajecznicę.
Wrzuci je na patelnię.
about all that. Let's see.
Nie pobije się.
Spadnie.
So apparently, if you drop an egg into a pan, it will crack perfectly.
Może on myślał, że się nie pobije.
I, I don't know about.
Nie wiem. <laughs> Poczekaj. Poczekaj jeszcze raz. Nie, bo on to tym tak mocno rzucił.
So apparently, if you drop an egg into a pan, it will crack perfectly.
Tak na chama, wiesz o co chodzi?
I, I don't know about all that.
Specjalnie po TikToka po prostu.
Ojejku.
To działa!
No i będzie miał jajecznicę ze skorupką.
So apparently, if you drop an
Cut sponges.
O, naelektryzowane gąbki tak, że chcesz wrzucić, a ona wylatuje.
And they will not. What the f? It's magic. Like,
O,
Magic!
please, please go back into
Wygląda jak magia, no.
jakby
the box.
Wygląda jakby, jakby ktoś zaklęcie rzucił.
uciekała. Ja nie chcę tam być.
Just trying to cut sponges.
Zostaw mnie.
And they will not.
Ja nie!
What the f? It's magic. Like, please,
Fajne zjawisko, śmieszne doświadczenie.
No.
please go.
Oho, bomba świąteczna do mleka. Boże, ja chcę święta.
Jeszcze trochę. O, mniam.
Jejciu. Ale fajne.
Okej. Wow, tak się nagrywa?
Fajnie.
Wow, ale wymyślił. Patrz na to.
Wow.
Mocne. No ja bym nawet na to nie wpadła, że można tak zrobić.
O, wow.
Ktoś musi mieć, być mega kreatywny.
No, pięknie to wygląda.
I na przykład wynajmujesz sobie takiego fotografa czy tam filmowca na swoje wesele i dopiero masz wtedy pamiątki piękne.
Oj. No.
Tylko że wtedy nie ma czasu na takie kombinowanie. <laughs> No nie, znowu.
On nie przejdzie, bo...
Czekaj!
No jak?
Nie da się tak.
No to jest niemożliwe.
Możliwe.
No ale dlaczego on potem przeszedł? Piesek. A ten później stoi na tym, widzisz?
Nie wiem.
Chyba że od boku jak przejdzie, widzisz, bo on idzie z lewej strony bardziej. To się wydaje, że...
No i co?
że... Nie wiem. Chciałam to zrozumieć, ale po prostu nie.
Czekaj jeszcze raz.
Bo widzisz, idzie z lewej strony.
No nie, no widać go w całości.
Ale nie, to nie, nie ma, nie.
Nie widać go w całości. Dobra. Nie rozumiem.
Ja też.
Wow! Wow! Czy on się trzyma?
Nie wiem.
Jakaś szklanka taka dwustronna? Ach.
W konia nas zrobiła.
Śmieszne. Jeżeli dotrwaliście z nami do samego końca i też trochę bolą Was mózgi, to pamiętajcie o łapce w górę i oczywiście wpadajcie na nasze Instagramki. Linki macie w opisie, więc zapraszamy serdecznie. A my życzymy miłego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Hej!